Sprzedaż u większości deweloperów trochę stanęła, tak? Czy to jest celowe działanie, czy nie, tego też nie wiemy.
Sześciokrotnie spadła siła nabywcza naszego pieniądza. Im mniejsze mieszkanie, tym wyższa stopa zwrotu.
Kłóciliśmy z klientami, czy warto mieć gładzie w mieszkaniu, czy nie, tak? Teraz na każdej klatce są robione gładzie, prawda?
Niepotrzebna klaustrofobia, troszeczkę za mało miejsca na kuchnię, okres zwrotu 20 lat.
Czy warto?
Dzień dobry moi drodzy, Kuba Midel. Dzisiaj odcinek typowo nieruchomościowy, a konkretnie zastój na rynku nieruchomości. Sytuacja jest dziwna, bo mieszkania niespecjalnie tanieją. Deweloperzy niespecjalnie mieszkania chcą sprzedawać, ceny mamy wysokie, rynek na pewno siadł, kredyty drogie, wysokie stopy procentowe. Wiele osób pyta, co robić. Ja dzisiaj pokażę Wam przez te kilkanaście, kilkadziesiąt minut, co robię w tym momencie. Bohaterem odcinka będzie Michał Jesionowski, z którym te 16 mieszkań, o których Wam mówiliśmy, o tym drobnym challenge'u robię. I bohaterem nieruchomościowym będzie mieszkanie, na które czekałem 2 lata. Bardzo długo tutaj trwał remont. Malutkie mieszkanie o powierzchni 17 metrów. Tutaj zerknijcie, proszę, przynależy do mieszkania taki ogródek 16-metrowy. Jak ktoś ma małą firmę ogrodniczą albo robi altanki, to niech dzwoni, bo trzeba będzie coś zrobić. Mieszkanie, które nie będzie bohaterem, odebrane, akt notarialny w piątek, w końcu, kupowane po 7000 zł. Dzisiaj myślę dyszkę spokojnie warte 37 metrów. I w drugiej części odcinka mieszkanie, które podpisywałem w zeszłym tygodniu w centrum miasta, które na samym okresie czekania wzrosło 160 tysięcy złotych na wartości. Chcę tym samym pogratulować wszystkim osobom, które były na poprzednich edycjach Wielkiej Integracji i Seminarium, bo kto dobrze zainwestował, kto w ogóle zainwestował w nieruchomości 2, 3, 4 lata temu, myślę, że nie żałuje. Kto nie ma jeszcze biletu, czy na 11, czy na 10 stycznia, niech koniecznie wejdzie na stronkę www.wielkaintegracja.pl lub seminariuminwestycyjne.pl i będzie z nami na żywo. Będziemy wspólnie zastanawiać się, jak najlepiej ulokować moje oszczędności. Mieszkanie, które zobaczycie za chwilę, ja też je zobaczę po remoncie, jak wygląda. Ma 17 m² i kosztowało 120 tysięcy złotych. Pytanie do Was, za ile będzie można je wynająć, ale nie kupujmy kota w worku. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Poproszę odrobinę więcej światełka. Najmniejsze niestety mieszkanie w moim portfelu, które prawdopodobnie będzie miało najwyższą stopę zwrotu. Zapraszam. Zaglądamy, moi drodzy, do środka. Michale, witam Ciebie serdecznie na kanale po raz kolejny.
Cześć Kuba. Hej.
Kolejne mieszkanie w tym naszym challenge'u 16-mieszkaniowym w ciągu roku.
Powiedz, Michale, już doskonale tutaj widzowie Cię znają. Może zacznijmy, zanim omówimy mieszkanie, Twoje takie pierwsze spostrzeżenia na tym ewidentnym zastoju na rynku nieruchomości. Co się dzieje okiem człowieka, który sporo tych gotowców robi?
No tak, słuchajcie, to już na pewno w trawie piszczy, ponieważ widzimy nawet, obsługujemy w Łodzi ponad 30 deweloperów, więc też widzimy, że sprzedaż u większości deweloperów trochę stanęła, tak? Czy to jest celowe działanie, czy nie, tego też nie wiemy. Też wiemy, że niektórzy deweloperzy w ogóle wstrzymują na przykład sprzedaż mieszkań na część swoich inwestycji budowy na rok.
Czyli to deweloper specjalnie zatrzymuje na 12 miesięcy handel swoimi mieszkaniami. Woli przeczekać ten okres.
Dlaczego sprzedać tanio, tak? Dlaczego teraz deweloperzy nawet obniżają swoje ceny, tak?
Mhm.
Też do tego doszliśmy. Dlaczego mają tak robić, tak? Dlaczego mają sprzedawać tanio? To jest też biznes, to jest też wiedzą pewnie coś, czego być może my nie wiemy.
Mhm.
Czasami warto przeczekać taki okres, czasami warto działać roztropnie, mądrze, żeby później sprzedać na przykład to taniej, bo ludzie i tak to kupią.
No bo nie sądzisz, Michale, jak obsługujesz tylu deweloperów, że to deweloperzy zrobili błąd, oddając mieszkania 2, 3, 4 lata temu no dużo, dużo taniej niż mogliby sprzedać na koniec budowy.
No często jesteśmy tak postrzegani, tak? Czy inwestorzy są tak postrzegani, tak? Jako trochę taki wampir, który faktycznie kupuje tanio, często zarabia być może nawet więcej na mieszkaniu niż sam deweloper, tak? Który jest w całym procesie, który musi zakontraktować generalnego wykonawcę, borykać się z ustawami, szukać klientów, a tak naprawdę jako inwestor ty kupujesz takie mieszkanie, wpłacasz tam 10, 15, 20% czy spłacasz się transzami, a zyskujesz na wzroście wartości.
No tak było. Czy uważasz, że deweloperzy odrobili lekcję i wolą nie sprzedawać dzisiaj tanio, prawda, niż później dopłacać znowu do budowy, jak rynek się ruszy za rok, dwa?
No, znam też takie inwestycje, tak, które nie do końca są dowiezione w 100% tak, jak powinny być. Inwestycje, które faktycznie czasami się nie kończą, tak? Też jest kilka takich głośnych, głośnych akcji, niestety.
Mhm.
I często dostają tak naprawdę poczciwi Polacy, tak, którzy zaufali, że coś zostanie dowiezione w danej cenie, a do końca tego nie jest i cierpi ten przysłowiowy Kowalski, bo inwestor sobie poradzi, tak? Inwestor taki proaktywny, tak jak ty, który szuka okazji, który działa, który patrzy, nie zatrzymuje się, długofalowo zyska, bo cały czas wracamy do tego, że to jednak nie jest sprint, to nie jest flip, to jest maraton i chyba o tym powinniśmy też porozmawiać.
Mhm. Tutaj właśnie 2 lata czekałem i na Ciebie, bo w końcu trafiłem na firmę, która mi to rzeczywiście ogarnia, i na chłopaków właśnie z drugiej firmy meblowej.
Mhm.
Natomiast mi to nie przeszkadza, bo w samym tym okresie czekania jestem około 3-4 tysięcy złotych do przodu na metrze kwadratowym, więc ten maraton w długim okresie się opłaca.
Dokładnie.
Ale przeanalizujmy jeszcze, żeby Wam jak najbardziej pomóc sytuację na rynku, która jest dzisiaj. Deweloper niespecjalnie schodzi z ceną, ale jest to moment, że można zacząć negocjować. Że nie ma kolejki przed biurem sprzedaży, że być może można negocjować czy harmonogram płatności, czy nawet cenę, albo dostać miejsce postojowe w garażu podziemnym.
Też To prawda, tak. To jest biznes, tak. Deweloperzy też często budują w kredycie. Nie każdy buduje za gotówkę, nie każdy ma taki faktycznie przywilej. No więc też są dociskani, tak?
Mhm.
Przez banki, przez instytucje, przez odsetki.
Ale ten moment możemy też wykorzystać.
Oczywiście, że tak, no. To jest znowu szansa, tak? Każdy kryzys jest szansą dla niektórych, dla tych, którzy dostrzegą tą pewną możliwość, więc ja uważam, że to jest bardzo dobry okres na to, żeby takie mieszkania faktycznie dalej kupować, inwestować w nieruchomości, no bo jak nie teraz, to kiedy? Deweloper nie będzie chętny, żeby sprzedać Ci mieszkanie albo negocjować tą cesję. Sam to przerabiałem.
Mhm.
Jak z dwoma, trzema osobami chcieliśmy tak naprawdę całą inwestycję wziąć pod cesję. Wstępnie dogadane warunki, pojechaliśmy na spotkanie i deweloper powiedział, oferta nieaktualna, bo po co ma sprzedawać to taniej, jak widział, że za chwilę te mieszkania same mu ruszą ze sprzedażą.
Zobaczcie proszę, jeżeli możemy przeanalizować aktualną sytuację. My ten filmik nagrywamy, nie wiem, dzisiaj jest 15 czy któryś listopada, czy połowa listopada. Co się zadziało ze złotem, co się zadziało z bitcoinem?
Dokładnie, no.
W ciągu kilku tygodni zmienia się zupełnie rynek.
Tak.
Przecież w mieszkania, i to chodzi tylko o wyobraźnię. Wiele osób mówiło, że jest koniec złota, koniec bitcoina, koniec nieruchomości.
Dokładnie.
Tymczasem na każdym mieszkaniu ja mam 100, 150 tysięcy w Gruzji, nawet 200 tysięcy złotych na sztuce górki, tylko na samym czekaniu.
Tak.
Więc Michał, też pytanie do Ciebie jako eksperta. Czy ten wzrost cen i dodruk pieniądza i wiele innych czynników nie może sprawić, że ogranicza nas tylko wyobraźnia? Że mieszkania, które dzisiaj są po 12, być może będą za 3-4 lata po 24 tysiące za metr.
No ale Kuba, spójrzmy wstecz, kilka lat, kilkanaście lat, tak? Sam chyba na taki odcinek nagrywałeś, nie? Nieruchomości w Łodzi po 10 tysięcy. Ja sam się pukałem w głowie, w Łodzi 10 tysięcy, abstrakcja, tak?
Niewiarygodne.
Teraz standard. No być może będzie jakaś korekta, oczywiście, tak? Dostosujemy się, ale to jest świetna okazja dla osób takie, które chcą inwestować, które patrzą długoterminowo, które mają nadmiar gotówki, bo na rynku jest naprawdę bardzo dużo gotówki, która po prostu leży u lekarzy, u przedsiębiorców, u osób, którzy chcą zainwestować, którzy już mają kilka nieruchomości, którzy mają, tak jak mówisz, złoto, mają bitcoina.
Mhm. Leży. Słuchajcie, są spadki. Przecież teraz będą duże, nie mówię o spadkach, tylko są spadki po dziadkach, pradziadkach, rodzicach. No nie żyjemy wiecznie.
Tak.
Często zostawiają domy, ziemię, gospodarstwa, przedsiębiorstwa, maszyny. To są pieniądze, które gdzieś na tym rynku sobie będą po prostu leżały.
Zgadza się.
Jeszcze Michał, tak chciałbym na tym odcinku powiedzieć o statystykach, że 1000 warty 1000 złotych sprzed 30 lat to jest dzisiaj wedle statystyk tych inflacyjnych 170 złotych.
Mhm.
Sześciokrotnie spadła siła nabywcza naszego pieniądza. My sobie nie zdajemy sprawy, jak jesteśmy okradani tak naprawdę przez system monetarny, państwowy, rządowy. No to taki mamy klimat, jak gdyby to służy kapitalizmowi.
Tak. Tak, oczywiście.
Inflacja paradoksalnie pobudza gospodarkę, zdrowa inflacja, tylko że w tej mikroskali widzimy, że nie odrobimy tak naprawdę decyzji, których nie podejmiemy kilka lat wcześniej.
Zdrowa inflacja.
Co byś, powiedz, doradził, albo najpierw obejrzymy mieszkanie.
Pierwsze będą zarzuty: Kuba, to jest klitka, to jest bardzo ciasne mieszkanie, tymczasem jest coraz więcej inwestycji w Polsce, gdzie mieszkania mają 13, 14, 15 metrów.
Tak.
W takiej inwestycji to z ogrodem 16-metrowym, czy tam tarasem, ogródkiem, to już wcale nie będzie małe mieszkanie, no ale czy odpowiesz na taki zarzut, można czy nie można takie coś uprawiać?
Słuchajcie, niech ludzie gadają, tak? I tak większość nigdy nie ma racji.
Tylko proszę nazwiska nie przekręcać. Jesionowski, Midel, jakbyście obgadywali tak.
Większość i tak, słuchajcie, nie ma racji i zawsze ta mniejszość ma i tak większość, tak jeden mój znajomy mówi. I faktycznie coś w tym jest, tak? Możemy krytykować, tak? Że po co takie mieszkanie 17 metrów, ma to deweloperka. No nie gadają ludzie, tak? My doskonale wiemy, że to mieszkanie za chwilę wynajmiesz, będzie pracować, zarobiłeś na wartości. To mieszkanie jest naprawdę zrobione ładnie, tak?
Bardzo.
Wygląda jak fajny pokój hotelowy i tak to trzeba traktować, że to nie jest mieszkanie, to jest pokój hotelowy, tak?
Ale słuchajcie, po pierwsze teraz Wam powiem jako sprzedawca, bo ja podobno jestem dobrym sprzedawcą, to ja bym chciał sprzedać to mieszkanie. Mamy do centrum bliziutko. Mamy wjazd na parking. Wyobraźcie sobie, że ja przyjeżdżam tutaj do roboty jako 30-40-latek, nie mam rodziny, chcę mieć spokój. W hotelu zapłacę drogo. W hotelu pracowniczym, który też już wcale taki tani nie jest i w zupełnie innym standardzie będzie bardzo wiele osób, tutaj jestem sam.
I w innym standardzie.
Jesteśmy w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, jest absolutna cisza. Mam 16 metrów tego swojego podwóreczka, lada chwilka tu będą roślinki, jakiś grill, jakaś leżanka. Jest środek tygodnia, jest cicho, zapraszam Was do środka. Trzy funkcje, które tutaj mam. Zobacz, jak ja dobrze sprzedaję, może ktoś się jeszcze to mieszkanie wynajmie.
To prawda.
Mamy możliwość, mamy, moi drodzy, spanko, mamy jedzonko. No myślę, że dla jednej osoby tego typu kuchnia, miejsce do jedzenia, miejsce do przechowywania wystarczy.
Tak. Miejsce do pracy.
I tak, miejsce do pracy i miejsce 3 to jest umycie się w łazience tutaj ala Jesion wykończenia. Dajcie znaka, jak Wam się podoba. To wszystko. Ogródek 18, mieszkanie 17. Niewiele metrów, ale myślę, że w ciągu 5-10 lat ta powierzchnia wcale nie będzie zła.
Potwierdzam. W 100% się zgadzam.
I to jest też, żeby się, Michał, też usprawiedliwić i Wam, jest to pewien wyjątek od reguły, bo większość mieszkań, jak zaraz pojedziemy, to jest 40 metrów, 36 metrów, 33, w Zduńskiej Woli kończymy 37.
Tak.
Natomiast niestety, to proszę o Twój komentarz, im mniejsze mieszkanie, tym wyższa stopa zwrotu.
No tak, mniejsze nakłady, tak? Mniejsze nakłady, które musisz tutaj ponieść, tak, na wykończenie, na zakup takiego mieszkania. No nie wynajmiesz mieszkania 400-metrowego dwa razy pewnie drożej, tak, niż mieszkania 17-metrowego.
Dokładnie.
A jakby współczynnik nakładów jest zupełnie, zupełnie inny.
120 tysięcy kosztowało mieszkanie. Ile powiecie, jaki rząd wielkości za metr, bo dużo osób pyta, ile u tego Michała kosztuje zrobienie mieszkania w takim standardzie. Podsumowując wszystko, mówię o rzędzie wielkości, bo też idziemy do przodu, te ceny będą wyższe.
Około 3000 zł tutaj się zmieściliśmy, tak? W całości.
3000 za metr razy 17 to jest około 50-60 tysięcy złotych, tak?
Dokładnie, no, dokładnie, w takim standardzie.
No to mamy, moi drodzy, 180 tysięcy złotych. Obawiam się, że najemca spokojnie zostawi tutaj 2000 złotych z opłatami, czyli będzie 1750 złotych dla właściciela, czyli około 20-21 2 tysięcy rocznie zysku z mieszkania.
Mhm.
Czy to jest źle, panie prezesie?
Może i nieźle, tak? Ja mimo wszystko nie jestem takim zwolennikiem, to mówię też szczerze, w tak aż małych mieszkaniach.
Mhm. Ja też. Ja, broń Boże, ja też.
Faktycznie na dłuższą metę. Bardziej wolę te mieszkania 30 metrów, te, które robiliśmy też dla Ciebie, ale to też inna grupa docelowa.
Mhm. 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 Dokładnie.
Fajnie mieć w portfelu też takie mniejsze mieszkanie, nawet na początek.
Dokładnie.
Jeżeli masz się uczyć, no to najlepiej na takim mieszkaniu, ponieważ tutaj każdy błąd będzie kosztował dużo razy mniej, więc możesz się nauczyć.
Mhm. Mhm.
Jak popełnisz jakiś błąd, coś źle zaprojektujesz.
Bo Michał, też dużo osób mówi, no mieszkania są po 500, po 400 i tak dalej, ale jak w Łodzi wejdzie się na jakiś oto dom, to mieszkanie można kupić za 180-200 tysięcy złotych.
Mhm. No kupisz.
Można swoimi siłami, przecież nie trzeba od razu korzystać z firm takich jak Twoja, to jest dla graczy już bardziej doświadczonych, większych, szybszych, więc ta inwestycja w nieruchomość też nie musi oznaczać 500 tysięcy, tylko na przykład 60-70 wkładu na start, trochę kredytu, daj Boże krótszego niż 30 lat i też można zacząć.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Mhm. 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 No to trochę takie porównanie jak z komputerem, tak? No pewnie Ty, ja też miałem tą przyjemność, że jako dzieciak lubiłem komputery, składałem komputer sam, tak? Tu kupiłeś RAM, tu jakiś dysk, tu coś, wkładałeś i to składałeś. Trochę tak jak z mieszkaniem. Uczysz się na pierwszym, na drugim, ale trzeci, czwarty komputer już kupujesz, tak?
Mhm.
Bo nie chcesz się w to bawić. Szanujesz swój czas, cenisz swój komfort, więc działasz taką firmą jak moja, z moją konkurencją, z biurem projektowym, ale pewne inne wartości w życiu są dla Ciebie ważniejsze.
Mhm. Dokładnie.
Chociaż mamy też inwestorów, którzy uwielbiają to robić. Tylko to już tak naprawdę nie jest tak naprawdę pasywny dochód, tylko to jest biznes. Taka osoba faktycznie traktuje to już jako swój biznes, że sama projektuje, dobiera ekipę, nadzoruje, dobiera meble, cały homestaging, wszystko, co musi wykonać, no to jest czyjś czas, tak?
No niestety.
To są naprawdę grube robocze godziny, bo kiedyś to sumowaliśmy chyba w poprzednim odcinku i tych roboczo godzin naprawdę wychodzi dużo. I tutaj wracam do tego mojego zdania, ile znowu jest warta Twoja robota godzina?
Coraz więcej, panie Michale.
No właśnie.
To jest prawda. Dajcie proszę znać, jak Wam się podoba to mieszkanie i zobaczcie teraz na powtórkach, zrobimy taką małą retrospekcję, jak wyglądał tutaj remont, jak to mieszkanie i całe to malutkie osiedle wyglądało przed. Więc czas teraz na mały powrót do przeszłości.
A my lecimy na mieszkanie troszeczkę po drugiej stronie bieguna, czyli centrum miasta, 40 metrów, 39 metrów kwadratowych i dzisiaj już niestety warte 510-520 tysięcy złotych.
Mhm.
Oglądamy, uczymy się, śmigamy. Rozdział małego mieszkania, moi drodzy, zamykamy i idziemy na mieszkanie, które ma 39 metrów powierzchni, kupione 2 lata temu przy cenie 9000 złotych za metr. Michale, przed chwilą byłeś świadkiem rozmowy w biurze sprzedaży.
Zgadza się.
Po ile najdrożej sprzedali mieszkania w tej inwestycji?
16 tysięcy?
16 tysięcy złotych za metr, a pamiętamy z Michałem czas, kiedy deweloper zaczynał tutaj w 2018-2019 roku i przy 5 tysiącach złotych był jednym z najdroższych deweloperów w Łodzi.
Zgadza się, kosmos, no.
A nie chcieliśmy wtedy kupować.
Dokładnie.
Dlaczego?
Przebitka dwa razy, nie? Kilka lat.
Dokładnie. Ja powiedziałem, że w tym samym biurze sprzedaży w 2018, a już był kanał, w życiu nie kupię mieszkania u Was za 5200. Dzisiaj klienci kupują tutaj mieszkania po kilkanaście tysięcy. Michał, jeszcze jakbyś skomentował te podwórka i infrastrukturę, którą dzisiaj robią deweloperzy.
No, kosmos.
Bo źle nie jest.
Zupełnie inaczej to wygląda niż stare budownictwo, tak? Zobacz, jest plac dla dzieci, jaki ogród. No jest to przyjemne, tak? Dla oka.
A jesteśmy w centrum miasta.
Zgadza się.
Tuż obok dworzec są mieszkania z ogródkami. Tutaj też w drugiej części kilka mieszkań zarezerwowanych. Ale najdziwniejsze to właśnie o tym cały czas dyskutujemy i pytanie do Was. Michał przed chwilą zapytał, czy będzie 20 tysięcy za metr w Łodzi.
Kiedy będzie?
Odbiję piłeczkę. Będzie czy nie?
No, na pewno będzie. Pytanie tylko kiedy. Myślę, że to jest perspektywa faktycznie kilku lat. Być może nawet na tej inwestycji, która tutaj jest, tak?
Dokładnie, no bo z 15 na 20 tak naprawdę wystarczy dołożyć remont, meble. Dużo nie będzie brakowało.
Psychologia była ta dycha, tak? Czekaliśmy na te 10 tysięcy, teraz 10 tysięcy to jest tak naprawdę już można powiedzieć nic, tak?
To już jest dobra cena. No, kombinujemy, a ja jestem ciekawy, jak wygląda to 39-metrowe mieszkanie. Michale, sam standard klatki też różni się nieco od rynku wtórnego.
No zdecydowanie, tak. Zobaczcie tutaj, tak? Wykończenie, dużo płyty, wysokiej jakości płytki.
Szerokie korytarze.
To nie są tanie rzeczy. To nie są tanie rzeczy w samym montażu, materiał również.
Mhm.
I zobaczcie, jak to jest wysoko. Fajne lampy, przestronne.
Dokładnie.
No i gładzie, słuchajcie, kilka lat temu w mieszkaniach kłóciliśmy się z klientami, czy warto mieć gładzie w mieszkaniu, czy nie, tak? Teraz na każdej klatce są robione gładzie, więc ten standard w tych mieszkaniach idzie zdecydowanie mocno do przodu.
Dokładnie. No jest pole do popisu i co dziwnego, tutaj w tej inwestycji mieszkania są wynajęte, zanim zostaną wykończone, wyremontowane. Także warto podziałać, nawet jak mamy zastój na rynku nieruchomości. Chodźmy na górę.
Jezu, jak dobrze być, moi drodzy, rentierem i inwestorem, że za chwilę przekażę te kluczyki do mieszkania, którego jeszcze nie widziałem. I kiedy je odbiorę, Michał? Za kilka miesięcy, 2-3 miesiące, tak?
No, startujemy z projektem, więc pewnie jedno spotkanie u nas w firmie i 2-3 miesiące i mieszkanie będzie gotowe.
Aha. O, sorry wielkie. Chodźcie. Dziś, moi drodzy, to mieszkanie z 9 weszło na 12,5 tysiąca złotych. Problem tylko jest taki, gdyby ktoś chciał kupić to mieszkanie, że tych mieszkań po prostu nie ma. Panie prezesie, jakby pan omówił to mieszkanie, dwa pokoje z kuchnią, prawie 40 metrów kwadratowych.
Kuba, duże zaskoczenie.
No właśnie.
Byliśmy przed chwilą na tak zwanej patodeweloperce, 17 metrów, czyli można powiedzieć połowa tego mieszkania.
Mhm.
No ale to już zupełnie inny standard też, tak?
Mhm.
Zupełnie inne rzeczy możemy zrobić. Pewnie też inna persona, twój najemca potencjalny, to zupełnie inna osoba.
Mhm.
Dużo.
Mieszkanie, Michale, na osiedlu w gorszej lokalizacji, w gorszej jakości wynajęło się maksymalnie nam za 3100 zł z opłatami.
Mhm.
30-parometrowe. Tu mamy 40 metrów, samo centrum Łodzi, wyższe mieszkanie, ładniejsze klatki.
Mhm.
Czy myślisz, że jest szansa na 3,5 tysiąca złotych z opłatami za wynajem tego mieszkania? Jak zrobimy to w super standardzie?
No, w zależności co tu faktycznie zaprojektujemy, tak? Czy zrobimy jakieś jeszcze drobne przeróbki, ale jest na pewno na to szansa. Tym bardziej, że rozmawialiśmy z biurem sprzedaży i faktycznie te mieszkania wszystkie tutaj się wynajmują.
Wynajmują. Ja bym ogromną miał prośbę, jeżeli możemy tak na szybko, to też dajcie znaka, co robić czy nie robić, ale co, wywalamy pewnie ścianę?
Pewnie tak, o tym rozmawialiśmy, żeby faktycznie poszerzyć trochę salon, bo jest dość tutaj wąsko, te pokoje, ta sypialnia jest bardzo duża, tak?
Niepotrzebna klaustrofobia, troszeczkę za mało miejsca na kuchnię. Zobaczymy, co zrobimy tutaj z tym pierdolniczkiem, ale też być może tu może uda nam się włączyć światło z klatki.
Tak.
Uda nam się. Zerknijcie proszę, zupełnie niepotrzebna chyba ścianka, zupełnie niepotrzebna ścianka. Chodźcie, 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 chodźcie. Łazienka jak łazienka.
Tak.
Natomiast pole do popisu dla projektanta i dla takiej firmy jak wasza to jest uatrakcyjnić tę powierzchnię, czyli zmniejszamy sypialnię.
No zgadza się. Tak. No jest olbrzymia ta sypialnia, tak? Jest praktycznie jak salon.
Dokładnie. Jest pomysł na bardzo wysokie drzwi, może nie do sufitu, ale takie z 2,30, 2,40.
Mhm.
Home office, kawałek biureczka i powiększenie optyczne salonu, wyrzucając tutaj właśnie z 1,5 metra ściany.
Może być. To tak na szybko, takie nasze pomysły, ale...
Nie, znaczy wiecie, no ale te pomysły są dość ważne. Wyjście na balkon, zerknijcie proszę. Michał, Ciebie też zaproszę i możemy tutaj komentarz zrobić już na balkonie. I niestety smutna prawda, moi drodzy, dzisiaj kupując, Michał, takie mieszkanie za 12-13 tysięcy, zapłaci ktoś 40 razy 12,5, Pół miliona złotych.
Mhm. Tak.
500 tysięcy złotych za mieszkanie, ze stówę trzeba włożyć w wykończenie, w remont.
Na pewno.
Robi się 600 tysięcy złotych, a maksymalnie weźmie się 2,5-3 tysiące złotych za wynajem. Robi to okres zwrotu 20 lat.
Czy warto?
No właśnie.
To pytanie zostawiamy dla widzów.
I myślę, że też wszystkich hejtujących miałbym, no niech wezmą proszę hejtujący, zwłaszcza kartkę czy inwestorzy i zobaczą, jak działa mieszkanie droższe, jak mieszkanie działa tańsze. Jak pracują mieszkania na mniejszej powierzchni, jak pracują pieniądze na mniejszej powierzchni, jak pracują nasze oszczędności na większej. Jakaś podpowiedź?
No słuchajcie, no w takim mieszkaniu pewnie znowu będziemy chcieli się wyróżnić. Bo tych mieszkań faktycznie, jak zobaczysz, jeden blok się buduje tutaj w osiedlu, w sąsiedztwie tak naprawdę 2, 3, 4 inwestycje, które też kiełkują. Ceny tych nieruchomości też idą mocno do góry, chociaż chwilowy zastój.
Mhm.
Chwilowy zastój, to też widzimy, że
No ale chwilowy zastój, a ceny nieruchomości mocno do góry.
no idą, tak?
Tak.
W długiej perspektywie faktycznie idą do góry, chociaż teraz jest taki też okres, i to o tym też dyskutowaliśmy dość długo, że warto kupować trochę w kryzysie, trochę jeżeli są spekulacje, ludzie czekają na kredyt 0%, tak?
Mhm.
Deweloperzy czekają, niektóre inwestycje nie wystartowały, niektóre są opóźniane, deweloperzy też myślą i też nie chcą sprzedać tych mieszkań za tanio inwestorom, klientom, no bo po co?
Jasne.
Jeżeli ich nie goni kredyt.
Na pewno, moi drodzy, pociąg powolutku sobie odjeżdża, bo chyba trzeba to, no nie wrócimy do cen rzędu 5-6 tysięcy złotych.
5, no nie, abstrakcja.
To jest ogromna porażka moja jako prowadzącego kanał, że było trochę wiedzy, było trochę doświadczenia, natomiast można było tutaj zarobić 7 tysięcy złotych w tym momencie na metrze kwadratowym mieszkania. Na tej sztuce ja przekazuję, Michale, Tobie klucze.
Dziękuję bardzo.
Jest 160 tysięcy złotych do przodu. Można powiedzieć, że tamto mieszkanie przy pierwszej części filmu dostałem gratis za to, że podpisałem tutaj karteczkę, więc tak ta zabawa wygląda.
Zgadza się.
Gdyby ktoś chciał, Michał, robić taką firmę jak Twoja w innym mieście, bo wiem, że powoli przymierzasz się do skalowania.
Tak.
Sporo ludzi pyta o taką rzecz. Michał, robisz w Łodzi, ale chcemy zrobić to w Rzeszowie, w Szczecinie, w Olsztynie. Czy możemy też powoli powiedzieć, że przygotowujesz się do franczyzy?
No tak, w przyszłym roku pewnie będziemy wychodzić na inne miasta, więc jeżeli ktoś ma taki pomysł, chce prowadzić taką firmę jak nasza, chce realizować mieszkania dla inwestorów, ale nie wie, jak to zrobić, nie wie, jak poskładać te wszystkie puzzle, elementy, bo tego jest faktycznie dużo, chociaż nie jest to trudna sztuka, tylko trzeba wiedzieć, jak faktycznie do tego się zabrać, no to będziemy też, myślę, takim ciekawym partnerem dla takiej osoby, przeszkolimy nią i pozwolimy, właściwie pomożemy otworzyć tak naprawdę filię Jesiona w innym mieście.
To też jest fajne, że internet łączy ludzi, że wielka integracja seminarium łączy ludzi. Mamy już fabrykę mebli, mamy fabrykę rzeczy łazienkowych, mamy fabrykę oświetlenia, mamy ludzi, którzy to spinają pod względem projektu, roboty, nadzoru pracy i na szczęście no, można się tymi obowiązkami dzielić i wspólnie zarabiać. To jest chyba w biznesie, Michał, fajne, na koniec tylko powiem. I Na tych relacjach naprawdę robi się dużo, także czy internetowo, czy na żywo.
No ważne są relacje.
Róbcie proszę interesy, inwestujcie z głową, pokornie i wyciągajcie wnioski takie, jak na dzień dzisiejszy są potrzebne. Szapoba, dziękuję bardzo za mieszkanko mniejsze, a tu bierzemy się do pracy.
Dziękuję. Chodźmy.
Pozdrawiamy Was, na razie, hej!